Witaj w dniu 15. Witaj w naszym ostatnim tygodniu 21-dniowego wyzwania medytacyjnego Chopra Center. W pierwszym tygodniu razem eksplorowaliśmy obszary obfitości, jej pierwotne źródło, którym jest wszechświat, oraz to, jak przyciągamy przez naszą świadomość. W drugim tygodniu nauczyliśmy się, jak przyciągać więcej obfitości dzięki 7 duchowym prawom obfitości. W tym tygodniu poszerzymy nasze podstawy, fundamenty, naszą bazową wiedzę i będziemy dyskutować o wielu sposobach, w jakich obfitość może się zamanifestować w naszym życiu. Rozpoczynając od zrozumienia, jak bezwysiłkowy przepływ, który przejawia się jako pozornie niezwiązane, przypadkowe wydarzenia, powoduje, iż owe wydarzenia łączą się i mogą przynieść nam spełnienie. Nazywam to połączeniem przypadku i przeznaczenia, synchrodestiny, synchroniczne przeznaczenie. Potężne wykorzystanie inteligencji wszechświata, które zarządza, aranżuje cały taniec stworzenia w każdym wymiarze. Od najdalszych zakątków kosmosu do wydarzeń naszego codziennego życia. Jedną z głównych zasad synchronicznego przeznaczenia jest rozpoznanie i celebrowanie tego kosmicznego tańca. Ufanie, że istnieje rytm życia i jeżeli żyjemy w harmonii z tym rytmem, wszystko, czego pragniemy, przychodzi do nas bez wysiłku. W ten sposób sprawiamy, iż dzieją się cuda, nieograniczone i w każdym czasie. Czy zauważyłeś, że jeżeli sprawy zaczynają toczyć się właściwie, to następuje kontynuacja tego i sprawy dalej układają się właściwie? Masz odczucie, że jesteś całkowicie zespolony z przepływem wszechświata. To, co wydaje się być przypadkami, dzieje się na co dzień, a różne okazje, możliwości, które cię wspomagają, pojawiają się nie wiadomo skąd. To jest synchroniczne przeznaczenie w działaniu. To gra wszechświata, która roztacza bankiet, ucztę obfitości przed tobą. Kiedy już się zrelaksujesz i dopasujesz do rytmu wszechświata, to tak jakby niósł cię delikatny prąd rzeki, niosąc cię bezpiecznie do brzegu, gdzie czeka na ciebie wszystko, czego kiedykolwiek chciałeś.
Tak jak potężny magnes będziesz przyciągać dobrobyt i powodzenie, spełnienie duchowe i głęboką świadomość prawdziwego celu swojego życia i swojego przeznaczenia. Zwracaj uwagę na przypadki. Słuchaj informacji, które z nimi przychodzą. Żyj w obfitości synchro przeznaczenia. Eksploruj doświadczenia synchro przeznaczenia w swoim życiu. Świadomie przywołuj do swojej świadomości ostatnie przypadkowe wydarzenia. Być może pomyślisz o starym znajomym, przyjacielu, a on właśnie przesyła ci e-mail. Albo miałeś jakiś pomysł, który pomógłby ci rozwiązać problem i w tej samej chwili przyjdzie ci na myśl ktoś, kto mógłby pomóc. Zacznij zauważać te przypadki. To, jak działa wszechświat w twoim życiu, pomagając ci wypełnić swoje marzenia. Przygotowując się do medytacji, zacznijmy kontemplować centrującą myśl. Kiedy żyję w świadomości chwili obecnej, żyję magią synchroprzeznaczenia. Kiedy żyję w świadomości chwili obecnej, żyję magią synchroprzeznaczenia. Kiedy żyję w świadomości chwili obecnej, żyję magią synchroprzeznaczenia. Zacznijmy. Proszę, znajdź wygodną pozycję, umieszczając ręce na udach, zamknij oczy. W tym momencie wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z Wyższym Ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech, wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwalaj sobie coraz bardziej się rozluźniać, bardziej wygodnie, bardziej w spokoju. Łagodnie wprowadzaj mantrę z sanskrytu. Powtarzaj mentalnie i pozwalaj jej płynąć bez wysiłku i z łatwością. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Rdzeń mojej istoty jest ostateczną, najwyższą rzeczywistością. Aham Brahmasmi.
Jeżeli w jakimkolwiek momencie rozproszą cię myśli, odczucia w ciele czy hałasy z otoczenia, po prostu intencją powróć do mentalnego powtarzania mantry Aham Brahmasmi. Proszę, kontynuuj medytację. Ja czuwam nad czasem, pod koniec usłyszysz, jak delikatnie zadzwonię dzwonkiem, co będzie oznaczać, że już czas uwolnić mantrę Aham Brahmasmi mentalnie.
Czas uwolnić mantrę. Proszę, wróć ze świadomością z powrotem do ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i spokojne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, łagodnie otwórz oczy. Dalej w ciągu dnia pamiętaj o tym poczuciu synchroprzeznaczenia, o celu, przypominając sobie dzisiejszą centrującą myśl. Kiedy żyję w świadomości chwili obecnej, żyję magią synchroprzeznaczenia. Kiedy żyję w świadomości chwili obecnej, żyję magią synchroprzeznaczenia. Kiedy żyję w świadomości chwili obecnej, żyję magią synchroprzeznaczenia. Namaste.